Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Witajcie we Frag Factory. Zapraszamy, rozgośćcie się w szatni i zapoznajcie się z regulaminem. Jak będziecie gotowi, zapraszamy do biura. Po wpisaniu się na listę uczestników każdy dostanie mundur, oczywiście zgodny z waszym rozmiarem. Posiadamy umundurowanie w rozmiarach dla młodzieży szkolnej, jak i dla wyrośniętych chłopów. Od S do XXL. Każdy z Was ma również możliwość wypożyczenia kominiarki lub rękawiczek jako dodatkowej ochrony. Zaraz po tym, jak będziecie przebrani i gotowi do podzielenia się na drużyny, przychodzi czas na wysłuchanie obowiązkowego instruktażu dotyczącego bezpieczeństwa zasad i możliwości gier w naszym obiekcie. Proszę o chwilę skupienia i przyswojenie wszystkich informacji związanych z przebywaniem na polu gry i poza nim. Na ewentualne pytania odpowiem na końcu, jeżeli takie się pojawią, jednak postaram się wyczerpać temat. Zachowanie bezpieczeństwa i zasad gry jest kluczowe, aby zachować miłą i przyjemną atmosferę zabawy, którą jest paintball w wersji industrialnej gry w budynku. Po pierwsze, należy bezwzględnie przestrzegać zasady, że gracz znajdujący się na polu gry nigdy nie może ściągać maski z twarzy, która jest jej jedynym zabezpieczeniem przed poważnymi kontuzjami. Na przykład bezpośrednie trafienie gracza w oko. Po drugie, gracz opuszczający teren gry zawsze, bez względu na to, czy marker nie strzela, ponieważ nie ma kulek, skończyło się powietrze, jest zablokowany, chodzi tu o zabezpieczenie spustu, musi mieć zabezpieczoną lufę markera zatyczką, barrelbagiem bądź inną skuteczną i widoczną dla wszystkich osłoną na lufę zabezpieczającą przed przypadkowym wystrzałem. W osoby przebywające poza polem gry, które nie mają i nie muszą mieć maski na twarzy. Miejsce na zostawienie zatyczki znajduje się przy wejściu na teren gry. Niebieskie pudełko. Wracając z rozgrywki, zatyczka będzie czekać w tym samym miejscu, w którym ją zostawiliście. Odradzamy zabieranie jej ze sobą na grę, ponieważ może zginąć w ferworze walki i wtedy nie będziecie mieli czym zabezpieczyć lufy, opuszczając pole gry. Po zejściu z pola gry i zabezpieczeniu markera pozostaw go na stojaku. W strefie poza polem gry markera zawsze trzymajcie skierowanego lufą do ziemi.
I nie trzymajcie palca na spuście. Każdy z graczy biorący udział w rozgrywkach powinien zachować ostrożność rozumianą dosłownie poprzez zachowanie zdrowego rozsądku i dostosowanie swoich możliwości fizycznych do wymagań, które stawia przed nim teren gry. Nie jest codziennością bieganie po budynku lub lesie pełnego przeszkód z karabinkiem w rękach, często pod presją atakującej drużyny przeciwnej. Zachowajcie ostrożność i bądźcie czujni. Na klatkach schodowych, podbiegając do przeszkód, nabierając prędkości, bierzcie pod uwagę drogę hamowania. Pamiętajcie, że bierzecie udział w walce o zwycięstwo i za każdym rogiem może czaić się wróg z zamiarem strzelenia do ciebie pierwszy. Niektórzy mówią, są po to, aby je łamać, jednak bez zasad niewiele różnilibyśmy się od zwierząt. Drużyny rozpoczynające grę startują na pozycjach startowych, które zawsze ustalane są przed rozgrywką. Zawodnicy mogą się rozbiec dopiero po wyraźnym sygnale rozpoczęcia gry. Zaliczone trafienie to bezpośrednie trafienie zawodnika pozostawiające splata, czyli ślad farby, na jego ubiorze lub karabinku, magazynku butli, korpusie markera. Zawodnik nie jest dyskwalifikowany, kiedy ubrudzi się farbą z przeszkody, ściany, drzewa i tym podobne. Nie liczą się również odbryzgi i ochlapania farbą od przeszkód stojących obok gracza. Zawodnik, który oberwał kulkę, schodzi z pola gry z podniesioną ręką w górze, jednocześnie oznajmiając, że schodzi, wołając: schodzę, nie strzelać. Zabronione jest używanie tego zwrotu, by skłonić graczy drużyny przeciwnej do ujawnienia swojej pozycji. Raz pokazany znak, uniesiona ręka w górze, jest nieodwołalny. Wyeliminowany zawodnik powinien wybrać najkrótszą drogę, opuszczając pole gry. Każdy z Was otrzyma karabinek zwany markerem. Marker posiada dwa zabezpieczenia zapobiegające przypadkowemu wystrzałowi poza polem gry. Po pierwsze, zatyczka, barrel bag bądź inna skuteczna i widoczna dla wszystkich osłona na lufę. Po drugie, zabezpieczenie spustu, które znajduje się tuż nad spustem. Markera w trakcie gry należy trzymać przed sobą, na wysokości głowy, tak żebyście widzieli tor lotu wystrzeliwanych kulek. Powinniście unikać strzelania na oślep. Strzelajcie tylko w cel, który widzicie. Strzelanie w oświetlenie jest zabronione. Kara za zestrzelenie oświetlenia wynosi 300 zł. O markera powinniście dbać i szanować go jak własny. Jest waszym narzędziem do zwycięstwa i przedłużeniem na terenie walki. Jeżeli karabinek zostanie trafiony, po zejściu z gry należy go wyczyścić, wtedy możecie być pewni, że wasza broń nie zawiedzie w decydującym starciu. Przed wejściem na kolejną rozgrywkę upewnij się, że masz odpowiednią ilość amunicji i powietrza w butli powyżej 1000 PSI. Unikaj rozbicia kulek w magazynku spłuczce. Nigdy nie wkładaj do magazynka kulek z ziemi, nawet tych, które przed chwilą się z niego wysypały. Używanie kulek z ziemi w 99% skutkuje awarią markera.
Do czyszczenia maski nie używajcie rękawa, tylko czystego papieru i płynu specjalnie przygotowanego do tego celu. Widoczność jest kluczowa podczas każdej walki. Dlatego używamy masek z podwójną szybką ograniczających parowanie. Aby uniknąć zaparowanej maski, powinieneś wykorzystać każdą przerwę do osuszenia jej z potu i ewentualnie do oczyszczenia z farby, jeżeli zaliczyłeś headshota. Sama gra powinna być szybka i dynamiczna. Należy unikać nastawienia byleby przetrwać. Chowania się w pokojach i czekania, aż ktoś przyjdzie po nas lub sam wejdzie pod lufę. W takich rozgrywkach najbardziej liczy się szybkość podejmowania decyzji i dopasowywanie strategii do zaistniałej sytuacji, a zaraz po tym szybka reakcja. Gry nie należy zaczynać bez opracowanego wcześniej planu zwycięstwa. Każda rozgrywka będzie praktycznym sprawdzianem słuszności waszej strategii. Wasz plan będzie umacniał was w słuszności podejmowanych decyzji lub mocno je weryfikował. Oczywiście nie zapominajcie o komunikacji w drużynie, bo trafienie od członka swojej ekipy też eliminuje cię z gry.